Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj utworzyliśmy dla Was coś w stylu podstaw pisania analiz. Głównie dla tych, którzy zaczynają lub mają problem z tym, jak zacząć pisać pierwsze analizy tenisowe oraz co brać pod uwagę, obstawiając tę dyscyplinę. Co powinna zawierać analiza meczu tenisa? Zapraszam serdecznie. Oczywiście osoby zainteresowane tematyką bukmacherską i sportową zapraszam do subskrypcji kanału Obstawiamy. Kliknijcie ten czerwony magiczny przycisk subskrybuj, kliknijcie w dzwoneczek. Dzięki temu będziecie mieli powiadomienie o każdym nowym filmie. Tymczasem lecimy z dzisiejszym tematem. Najpierw podstawowe informacje, czyli miejsce rozgrywania turnieju. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę rangę turnieju, czy jest to szlem, challenger, czy turniej rangi dwieście pięćdziesiąt, pięćset czy tysiąc oraz co najważniejsze nawierzchnia, czy jest to trawa, hard czy cegła i czy mecz rozgrywany jest w hali, czy na otwartym powietrzu. Warto obejrzeć w miarę możliwości ostatnie spotkania omawianych zawodników i określić, czy ich forma ma tendencję wzrostową, czy też zawodnik gra coraz słabiej. Kluczem jest tutaj często forma serwisowa oraz ilość niewymuszonych błędów. Przedstawienie formy zawodników z ostatnich spotkań i tygodni, czyli jak grali i z kim wygrywali lub też przegrywali oraz najlepiej w jakich okolicznościach. Informacje o postawie zawodnika oraz urazach, kontuzjach są bardzo cenne. Kraj pochodzenia zawodników. Jest to ważne przy gospodarzach, granie pod nich także jest sposobem gry, ale trzeba mieć do tego odpowiednią wiedzę i wyczucie. Są turnieje, gdzie gospodarze grają wyjątkowo dobrze, a fanatyczni kibice bardzo ich napędzają, a przy okazji demotywują rywali, lecz trzeba też pamiętać, że niektórych zjada presja przed własną publiką. Przykładem są zawodnicy z krajów Ameryki Łacińskiej lub bałkańskich. Kondycja mentalna zawodników, czyli to, co tak naprawdę jest najważniejsze w zawodowym sporcie. Są zawodnicy mocni mentalnie, ale spora część potrafi się zagotować w tych kluczowych momentach meczu, albo od początku mają olewające podejście do spotkania, na przykład Janowicz, Fognini, Paire i wielu innych. Takich zawodników warto obserwować na live i próbować wykorzystać zły wpływ nerwów na ich grę. Head to head, czyli bezpośrednie pojedynki. Warto tę statystykę brać pod uwagę, gdy zawodnicy grali ze sobą minimum trzy razy, a ich mecze odbywało się stosunkowo niedawno, czyli powiedzmy do dwóch lat wstecz. Jest sporo par zawodników, gdzie jeden ma patent na drugiego, na przykład Djokovic na Monfilsa, lub dany zawodnik przegrywa większość spotkań z zawodnikami leworęcznymi, albo też gracz ma patent na zawodników z jednoręcznym backhandem, na przykład, na przykład Nadal przez wiele lat. W tym sezonie wyjątkowo przegrywa z Rogerem. Historia danego turnieju. Konkretni zawodnicy często mają swoje ulubione turnieje, gdzie grają najlepiej i często osiągają najlepsze wyniki w sezonie. Na przykład Victor Estrella wygrywa turniej w Quito, Kei Nishikori zawsze gra świetnie w Memphis, Roger Federer w Halle, a Rafael Nadal na Roland Garros. Można by wymieniać jeszcze więcej i więcej. Warto także wiedzieć, który zawodnik ma tendencję do sprzedawania meczów lub tankowania. Przebiegi niektórych spotkań są co najmniej dziwne i warto takich zawodników omijać lub grać przeciwko nim, jednak taka wiedza przychodzi z doświadczeniem. Kilku zawodników obecnie grających są podejrzani o niesportową postawę, a jeszcze inni zostali już ukarani, na przykład Troicki, Cecchinato czy Kicker. Dodatkowym wątkiem są zawodnicy kontuzjogenni, na których trzeba zwracać uwagę przy stawianiu na przykład Lajović, Kyrgios, Dolgopolov, Almagro, Janowicz i tak można wymieniać i wymieniać. Inne dodatkowe informacje czy ciekawostki są zawsze na plus dla Was i pokazują, że interesujecie się daną dyscypliną, a mogą być kluczowe w rozstrzygnięciu Waszego typu, czyli dany zawodnik, zawodniczka bierze ślub lub nawet śmierć bliskiej osoby. Takie sytuacje naprawdę mogą mieć wpływ na grę. W tej dyscyplinie gra jeden zawodnik lub dwóch w przypadku debla. W piłce nożnej zmienia się tego zawodnika i często jest po kłopocie, drużyna walczy dalej. W tenisie gorszy dzień jednego zawodnika to gorszy dzień tak naprawdę całej drużyny lub pięćdziesiąt procent drużyny w przypadku debla. Dlatego te mecze analizuje się zdecydowanie, zdecydowanie inaczej. Przedstawienie zawodników, wiek, doświadczenie i dokonania. Głównie nieobowiązkowe informacje poboczne. Pamiętajcie o podstawie, czyli ranking nie gra, a liczy się forma i miejsce oraz wszystko to, o czym zostało powiedziane w tym filmiku. W każdym sporcie warto obserwować ruchy kursów, czyli tak zwane spadki, co często jest przesłanką i daje do myślenia, ale sam spadek to też żaden argument. Często oznacza to po prostu tak zwaną masówkę, czyli wielu graczy gra ten typ tylko z powodu większej popularności danej drużyny czy też zawodnika. Autorem tekstu jest Dawid, administrator grupy bukmacherskiej Tennis by Dawid. Link znajdziecie w opisie na dole filmu. Znajdziecie tam ciekawe, co warto podkreślić, darmowe analizy tenisowe. Typy zawsze opisane, uzasadnione, byście wiedzieli, że macie do czynienia z kimś, kto naprawdę się na tym zna, a nie liczy tylko na łut szczęścia. Na koniec przypomnę jeszcze, że bukmacher Totolotek rozdaje dla nowych użytkowników dwadzieścia złotych bez żadnego depozytu. Aby go odebrać przy rejestracji w polu kod promocyjny należy wpisać Z T siedemset dwadzieścia. Oczywiście w tym momencie zapraszam Was do grupy Typy Bukmacherskie Obstawiamy. Jest to moja grupa dyskusyjna na Facebooku. Ponad cztery i pół tysiąca osób. Rozwija się grupa w niesamowitym tempie. Serdecznie Was zapraszam. Oczywiście wpadnijcie też do grupy Zawód Typer. Jest to największa grupa o tematyce bukmacherskiej na Facebooku. Oba linki macie na dole w opisie filmu. Zapraszam też na fanpage Obstawiamy, na którym często dodajemy ciekawe, bardzo ciekawe i warte uwagi kupony. Link oczywiście macie też w opisie filmu na dole. Serdecznie zapraszam też do subskrypcji kanału, żeby oglądać więcej takich filmów. Trzymajcie się, bukmacherskie mordeczki. Przybijam ogromną piątkę. Na razie.